Cześć, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj. Scratch, to jest duszek. I dzisiaj będziemy robić, ja to mówię, że to pierwszy raz dopiero robię, na informacji to miałem, ale jak widzicie, jest cień, wszystko. Możemy sobie zrobić własnego duszka, wziąć z naszych tych, jakie zdjęcie, albo po prostu le, wziąć sobie z tego tu, pokażą nam się jakieś. Ciebie też usunę. <laughs> Ja dzisiaj stworzę własnego duszka. <laughs> Do tej gry będziecie mieli, jeśli będziecie chcieli ją ściągnąć, będziecie mieli link w opisie. A dzisiaj rys... D... A... K... E... Ciebie całego trzyma się. O, jeszcze raz. Na niebiesku. H, I, K, E, E, E. Okej. Ciebie usunę. A ty jesteś teraz odtąd moim. Aha, to jest kropka, ale dobra. Ruch, przesuń się to, to gdzie to było, pisek kończyła, to, to. I teraz możemy zrobić na przykład przesuń się o dziesięć. Kiedy nacisnę flagę, naciskam flagę i przesuwa się. I to jest właśnie takie fajne moim zdaniem. Dźwięk, wszystko możemy wyczyścić. Hej. Tutaj jak widzicie czujniki, wrażenia, zmienianie, to mamy różne. Iść do X możemy. No, takie wszystko w sumie.
Pisek jakiś. Wyglądzik. Kontrola. Tak możemy teraz możemy dać to tu i nacisnę w logo. O. Taki straf. To taki jest. Tu możemy sobie wszystko zapisać, takie mm, odpowiedzi, jak można imię możemy zobaczyć, czy nas pyta. Jak masz na imię? Weronika. I okej, i mamy jak masz na imię, możemy oczywiście zmienić sobie. I tak wszystko. To by się to usunęło. Tu mamy dźwięki i tak dalej. Tutaj, jak mówię, możemy sobie wszystko pododawać. Możemy zmienić pytanie. Na przykład na e, e, co robisz w skrócie? Co robisz? Siedzę, nie wiem. Tu mamy X. To jest w tą. Nie, X jest w tą, bo to było? Nie wiem, to... Y, to było w tą, a X było w tą, tak. Więc ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Więc narka, papa, co robicie? I, i.